Cześć, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, zakręcę sobie wodę, zanim wyleję, bo pewnie za chwilę chuchnę i wyleję. No co, jest piątek, weekendu początek. Ewka tam już pewnie szlichtuje podłogi i wszystko, bo mąż wraca. Mam przed sobą zakupy, bo przed chwilą przyjechałam z miasta, ze sklepów. Ja tak mówię z miasta, no bo to jest jednak część ludzi tutaj mówi, że z miasta. No w każdym bądź razie ze sklepów, od nas tutaj. Słuchajcie, mam przed sobą lody, więc Wam szybko pokażę. Nic nowego. To są dalej te Marletto. Tu są zwykłe śmietankowe dwa razy. I ten dla Jana słony karmel. A jak już jestem przy słonym karmelu, to Wam pokażę coś, co kupiłam dzisiaj w Biedronce i już oczywiście musiałam spróbować. Jest to Nutri Love. Wiecie, co to jest? To jest połączenie białej czekolady z orzeszkami słonymi, z solą morską. Także jeśli lubicie połączenie właśnie takie słono-słodkie, to to, tylko uwaga, bo to jest naprawdę słodkie, więc tego dużo się nie da. To wygląda tak, ma taką lejącą formułę, ja sobie pokazuję zamiast Wam, o. Coś jak czekolada do kanapek, tylko słono-słodka. Mi to posmakowało, także, ale to jest naprawdę słodkie, także troszeczkę na kanapkę. Jak macie takiego bóla przed okresem, to jeśli lubicie właśnie słono-słodkie, to jak najbardziej. Tutaj mam też paluszki rybne, bo dzisiaj jest piątek i właśnie one polecą na obiad. Nie chce mi się gotować. Mówię, nie chce mi się, ale jeszcze zupę zrobię. Szpinak rozdrobniony, bo już nie miałam w lodówce. I tak szybciutko Wam pokażę, co z chemii kupiłam. Ludwik cytrynowy, ja najbardziej lubię. Ja, słuchajcie, jestem kobieta starej daty i zostaję przy tym Ludwiku, bo miałam przeróżne fery i inne tam. A lubię tylko ten i ten, nie miętowy, tylko cytrynowy, także taki kupiłam. Tutaj mam też duży Domestos, no bo trzy kibelki, więc duży, żeby już, bo to 9,90 w Biedronce. I tutaj mam Vizir, też najbardziej lubię, bo ja tutaj pokazuję Wam te kapsułki, najbardziej lubię Vizir, u mnie się najbardziej sprawdza, choć często kupię jeszcze, jak jakiś jest na promocji Ariel, czy jakiś jeszcze inny, ale jak widzę, że jest Vizir, to biorę Vizir. No i to jeszcze jest papier, takie mytki, to już przygotowałam sobie, żeby wynieść to do góry, dlatego jest jedna, bo druga już jest w garach, a tą biorę do góry, do łazienek. I tak samo chusteczki były trzy. Jedne idą do góry, jedne zostały tu, a jeszcze jedne zostały w aucie. No i wiadomo, dużo, dużo wody kupiłam, bo jest mega gorąco. Po tyłku płynie.
Już jest wiatr, także nie wiem, już mówili coś tam o zmianie pogody na weekend, bo przecież w weekend będziemy siedzieć, patrzeć, jak trzaskają pioruny i woda płynie po oknach, no bo nie moglibyśmy sobie całą rodziną wyjechać. No ale tak, jestem zła, bo chciałam, były plany na weekend i mam nadzieję, że jednak uda nam się wyjść z tego domu. Do tego jest jeszcze, są owoce, dużo tych bananów, pomidory, są jeszcze ogórki. Już wsadziłam do lodówki, nie będę wyciągać marchewkę, cebulę, włoszczyznę całą. Także teraz się rozłączam, żebym mogła schować te lody i przychodzę z torbą zakupów, które kupiłam. I też są to zakupy mieszane, bo to są z różnych sklepów, ale w jednej torbie. Bo już tak wrzucałam, żeby nie mieć tych 10 torb, bo nie miałam jednej pełnej, a byłam i w Biedronce, i w centrum, i zaglądam do jubilatki. Także przychodzę za chwilę. Dobra, wleciała siata z Martensa i będę wyjmować tak losowo, także nie wiem, z którego sklepu co. Kawę pijemy, bo taką akurat pije mój mąż. Na pewno, to na pewno jest z centrum. To jest taki sok, taka, jak to się nazywa? Suplement diety. Syrop, o tak. Pomarańcza z goździkami i cynamonem. To świetnie spisuje się, to jest, widzicie, edycja limitowana. Świetnie spisuje się do tych zimowych herbat, bo właśnie jest tu pomarańcza, goździki, cynamon i mi jest to ciężko dopaść. Zobaczyłam, że jest w centrum i wzięłam. Z tej serii też biorę dla męża mojego syrop z kaktusa. Z kiwi. O, z kiwi. I też bardzo to lubi, ale dzisiaj nie było. <clears throat> Przynajmniej nie widziałam. Więc jak zobaczę, to wezmę przynajmniej ze trzy, bo on bardzo lubi. Mleko. Śmietana. Jogurt to jest akurat malinowy, ale na pewno jest jeszcze gdzieś kolejny. Cynamon, bo ostatnio robiłam jabłecznik i już wsypałam resztę. Galaretki, myślę, że polecam z owocami. Już widzę, że u nas są czarne i czerwone porzeczki, miałam truskawki powiedzieć. Porzeczki, więc dosypię. Tu pieprz kolorowy. Myślę, że tam jeszcze maliny dołożę do tych galaretek. Takie ciastka owsiane u nas lubi Brian i ja z czekoladą mleczną. Filip też je zje. Spokojnie. Wafelki orzechowe. I na pewno są tu drugie gdzieś. Tu jest słodka chwila, to jest dla mnie. Ja czasami wieczorem to bym właśnie coś takiego zjadła. Nie wiem, ile mnie tam widzicie. Dwa takie wafelki Marco Polo, no bo weekend to coś słodkiego musi być. Szynka konserwowa. Tu jest Kraina Wędlin kiełbasa szlachetna, to najczęściej dla męża kupuję. Jogurt naturalny. Jest kolejny jogurt, czyli brzoskwiniowy.
Cztery masła, bo w Biedrze jest teraz na promocji jeszcze. I można z kartą Biedronka wziąć cztery. Majonez. Nie mam w ogóle majonezu, a robimy hamburgery. Może jakąś sałatkę uskutecznię. Fasola. Musztarda sarepska, taką najczęściej dla męża. Tu tak już brałam, żeby mieć po prostu. Pasztet podlaski, tuńczyk. Takie kawałki, ja bardzo lubię ten. Dokładacie jaja, cebula i jest pasta na kanapki. Mięsiwo takie, to ja mówię, żeby mieć coś tam jak w razie W. Wędliny teraz nie natrzymał, jest tragedia. Tu są brzoskwinie 4. Sos meksykański, ja najbardziej lubię ten właśnie do spaghetti, ale jest tu drugi na pewno też. Tylko gdzie? O tu. Taki słodko-kwaśny też wzięłam. Też to są kawałki warzyw. W tamtym też są warzywa. Somersby. Piwko. Pudliszki koncentrat. Całe pomidory w puszce, też z Pudliszek. Chłopaki się już tłuką. Nuda, słuchajcie, tragedia. Filet z makreli. I gdzieś tu jeszcze? A nie, może nie. Ananas. Myślałam o tej sałatce, jeśli już tutaj jest ten majonez. Sałatkę z ananasem macie na kanale. Przepis na sałatkę. Tutaj są kukurydze złociste, takie malutkie dwa. Ja najbardziej lubię. Często nie ma ich w Biedronce, nie wiem, o co chodzi, ale ja zazwyczaj biorę właśnie te. Tu jest pasztet z pomidorami. Takie ciastka wzięłam pierwszy raz. Ciastka z cynamonem, ale ja je jadłam dawniej, tylko to były takie malutkie, okrągłe. A tu trochę kształt zmienili, nie wiem, jakie one teraz będą, ale ja je jadłam dawno, dawno temu. Jak zobaczyłam dzisiaj w Biedronce, to sobie wzięłam. Cena coś koło 5 zł. To jeszcze takie czasy moje chyba panieńskie, no. Na pewno panieńskie. To były takie malutkie ciasteczka, maleńkie. W szkole się je podjadało na lekcji, żeby nauczycielka nie widziała i cię nie przyłapała. To było właśnie wyzwanie. Pozdrawiam moją koleżankę Kasię, z którą chrupałam. Chyba mnie nie ogląda, ale jak czasem. Sok jabłkowy. To dla Emilii. I takie były dwa. Już widzę, że Filip porwał jeden. Tyle. Proszę Państwa, jest jeszcze chleb, bułki, jakieś drożdżówki, no i tak jak mówię, warzywa i owoce. Dobra, składam ten bajdan, a Wy oglądacie sobie dalej. W tle moje dzieci, które się kłócą. Słuchajcie, nie wiem, jak Wy sobie radzicie, ja za chwilę chyba strzelę sobie w łeb. Mam dość, oni są unudzeni, nie wiem. Mówiłam do męża, żeby kupił białą farbę, będą malować ściany, bo robią to fenomenalnie. W sypialni ściany pomalował Filip, więc i Brian będzie umiał. Wracając do sedna, to wygląda tak moje śniadanie. To jest serek topiony, tuńczyk i dużo natki pietruszki. Natkę już muszę, widzę, ściąć, bo się zaczyna kłaść. Do tego jest herbata, herbata na zimno, tu się parzy.
Może uda mi się przeczytać kolejne strony książki, którą aktualnie czytam. Tutaj też chyciło moje witaminy, więc Wam pokażę. Nadal i wciąż Falwit. Ten. A jakbyście się zastanawiali, co tak błyszczy, to błyszczy praca mojego dziecka, który Emila wysypała sobie taki brokat, tu miałam. One był do paznokci, ale chciała zrobić jej sukienkę, więc proszę bardzo. Cały stół, wszystko jest w brokacie, także zajadam, bo za chwilę moje kanapki też będą w brokacie, a tu sęp krąży, sęp, ale i tak nic nie dostanie. Dzień dobry, życzcie mi smacznego. Jestem. Słuchajcie, pewnie czekacie na odpowiedź, ile mam doniczek kwiatków w domu. I słuchajcie, odpowiedź jest bardzo prosta. 84. I uwaga, aż 3 osoby odpowiedziały poprawnie. Mam tutaj nazwiska, imiona. A więc tak, Assassin, Karolina Rogus i Małgorzata Biernacka. Małgorzata Biernacka fajnie napisała, bo napisała pi razy drzwi 84. Zmieściłaś się w te drzwi, kochana. Także, co będzie nagrodą? Zamówiłam 3 paletki, tylko teraz tak. Tu pisze Assassin i ja nie wiem, czy to nie jest mężczyzna. Także, mój drogi kochany, pewnie się nie bardzo ucieszysz, ale będziesz miał prezent dla mamy, żony, matki, kochanki, nie wiem, nie wnikam, sąsiadki, a może dla szefowej. Także, bo nie wiem, czy Assassin to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, w każdym bądź razie proszę Was, jeszcze raz, Assassin, Karolina Rogus, Małgorzata Biernacka, o to, żebyście się zgłosili i napisali mi adresy, czy to na Instagramie, czy to na pocztę. Moją pocztę macie, pod filmem macie tam no, adres mojej poczty. Także gratuluję, fajnie, bo ja się też dobrze z tym bawiłam. Myślałam, że mam 83, po czym malując się, zamykam toaletkę i w łazience widzę, że jest jeszcze jeden kwiatek, o którym w ogóle zapomniałam i chyba mu dobrze na tym wyszło, bo rośnie i ma się całkiem dobrze, także okej, jest 84. 3 odpowiedzi padły. Powiem Wam, że odpowiedzi były fenomenalne. Tak się śmiałam, że się śmieję do tej pory. Ja Was najmocniej przepraszam, że ja nie odpowiedziałam na te komentarze pod tamtym filmem, ostatnim i przedostatnim już też tak słabo, ale powiem Wam, że mam trochę problemów takich swoich i trochę mi to czasu i głowę zajmuje. Nie chcę mówić, co tu jest, nie chcę wnikać, więc nie pytajcie. Ale to nie jest nic żebym nie mogła tego rozwiązać. Pomału potrzebuję czasu i muszę to wszystko sobie troszeczkę rozplanować i ułożyć, jak to ja. Trochę właśnie dlatego nie odpisałam na te komentarze. Dawałam Wam serduszka, bo ja czytałam wszystkie te komentarze i czekałam, aż pojawi się właśnie ta osoba, potem pojawiła się jedna, potem druga, a potem dzisiaj zobaczyłam, że jest faktycznie 3 takie odpowiedzi. Kwiatków było 84, gratuluję i czekam na Wasze adresy. A chciałam Wam jeszcze, bo o, Szafka otwarta, sorry. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że <clears throat> z Lirene ten krem brązujący do ciała spisuje się u mnie fenomenalnie. Nie robię sobie żadnych smug, przybliżę Wam, bo czasem na kanałach widzę, jak dziewczyny o czymś mówią i dla nich jest to normalne, o taki krem tego, ale my nie możemy tego zobaczyć, także tak wygląda. Pompka ułatwia sprawę superosko, bo nie kida się to, nie leje, nie wylewa za dużo. I nie zostawia mi żadnych smug i ten zapach naprawdę jest, mimo tego, że po godzinach, bo jak się pocimy, to zazwyczaj te wszystkie kremy, te wszystkie samoopalacze śmierdzą no, bardzo. Tak tutaj jest to wyczuwalne, ale nie jest to tak aż tak wyczuwalne. Do tego tutaj mam jeszcze jeju aloe. Słuchajcie, jak się opalimy, to u nas aloes sprawdza się fenomenalnie właśnie do tych wszystkich opalonych miejsc, bolących miejsc, gdzie nie możemy się dotknąć. Także kolejna to jest 99% składników naturalnych aloesu. Także u nas sprawdza się superosko. Mimo tego, że mamy balsamy po opalaniu, to wszystko to jakoś tak mało to, a aloes mnie tu poratowała raz sąsiadka Madzia, którą serdecznie pozdrawiam, wiem, że jej mąż też ogląda, także poratowała mnie aloesem i u moich dzieci się to sprawdziło, także wzięłam aloes. Emila leży i sobie chrupie tam marchewkę, bo tarłam, znaczy nie tarłam, tylko do zupy wrzucałam warzywka. I co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Nic, no fajnie, że ten konkurs to wypadło wtedy, kiedy nagrywałam. Ja nic takiego nie planowałam. Ja po prostu tak nagle, zresztą widzieliście w tamtym filmie, sama siebie zaskoczyłam. Fajnie, że mogę tutaj obdarować te trzy osoby. A co? Nie wiem, czy mówiłam już, to są paletki cieni. Jakie? Pokażę Wam, bo je dopiero zamówiłam. No bo mówię, że ja nie miałam nic takiego, a chciałam coś wysłać. Świetnie, wzięliście udział, wygraliście, należy Wam się. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. I w kolejnych filmach pokażę, jakie te paletki. Wszystkie będą takie same, żeby to nie było, że jeden dostał inny, drugi inny. Nie lubię takich sytuacji. Wszystkie te trzy osoby dostaną to samo. Także ja czekam na Wasz adres, a Wy czekacie na to, jakie te paletki, choć myślę, że Wam to jest zupełnie obojętnie, bo wygraliście to, co byście nie wygrali i tak powinniście się cieszyć. Słuchajcie, przyszłam się do Was już pożegnać, ale jeszcze zanim to zrobię, to powiem Wam tak, że czytając tę książkę, którą Wam już pokazywałam we filmach, czyli to jest takie bez marnowania jedzenia, jestem zachwycona po prostu pomysłami ludzi, bo na przykład jest tu taki przepis na pesto z liści rzodkiewki. Nie wiem, czy ktoś to z Was robił. Jestem tego bardzo, bardzo ciekawa. Są tu chipsy z obierek z ziemniaków i to, jak ludzie potrafią faktycznie wykorzystywać te wszystkie, bo są tutaj też zwykłe, na przykład ogórki maślane, takie zwykłe, małosolne, nie maślane, tak chcę szybko się z Wami pożegnać.
Masło ze śmietany, są różne takie zwyczajne, bym powiedziała, te przepisy, ale też no, takie troszeczkę zadziwiające, jak to pesto z liści rzodkiewy, przynajmniej dla mnie. Tak samo dowiedziałam się, że te oliwa z, co to jest? Z suszonych pomidorów. Ja jak to wykorzystywałam, to jedynie wykorzystywałam to do tego, o, i tu przyniosłam. Macie te sosiki, sos sałatkowy, akurat to jest francuski, ale są jeszcze inne. I ja zamiast tej oliwy, której tutaj, no to właśnie dodawałam to i wsypywałam to trochę wody, nie? Ale dowiedziałam się, że na przykład wykorzystując to jeszcze mogę ten olej mogę wykorzystać do jajecznicy, słuchajcie, że fenomenalna jajecznica, ten posmak jajecznicy, że jest fajny, także nie wiedziałam. Można się dużo dowiedzieć, ale powiem Wam tak. Jeszcze pytanie do Was. Czy jak tutaj jest, ona jest jeszcze brudna, bo ja ją dopiero ścięłam i to ścięłam tylko pół jednego rządka, dlatego jeszcze nie przebrana, nie umyta. Czy wy jak kroicie pietruszkę do zamrożenia, czy kroicie też to? Bo u mnie w domu się tego nie kroiło, u mnie w domu kroiło się same liście i to się mroziło. A już u męża i Hali całe i to się, powiem Wam, że przecież pachnie całe, no i znowu mam, może ja znowu marnuję jedzenie, nie? Więc nie wiem, dajcie znać. Ja chyba spróbuję tym razem skroić całość, tak jak właśnie było u męża, tylko oczywiście przebiorę, umyję porządnie i zszatkuję. Ale mój mąż ostatnio, <laughs> oglądając, mówiłam Wam, że on ogląda wszystkie filmy i dzwoni do mnie takiego późnego popołudnia i mówi: kochanie, ty to już lepiej nic nie oszczędzaj. Ja mówię, no ale co, o co ci chodzi? Dostałem mandat. Chyba. Słuchajcie, bo po prostu migawka mignęła i chyba dostanie kolejny mandat, także to, co ja zaoszczędzę, to jest pikuś, bo jak mówię tylko coś o oszczędzaniu, to zawsze coś nam wypadnie. Także taki żarcik na koniec, żegnam się z Wami. Życzę Wam jednak słonecznego tego weekendu, bo wiem, że część z Was odpoczywa właśnie tylko wtedy. Do zobaczenia po niedzieli i jeszcze raz proszę o adresy tych osób, które wygrały tym razem. Pa!